Główka pracuje, tak się oszczędza pieniądze yy, dla firmy. Tak się optymalizuje koszty. Dziękuję za telefon. Dzwonił do mnie jeden niepełnosprawny mężczyzna z poczwórnym odpisem na PFRON. Mówi: Marcin, jest pewna firma, która nas zatrudniła już dawno temu do pewnego projektu, że mieli pracować na słuchawce. Projekt nie doszedł do skutku. To było pięć osób z poczwórnymi odpisami na PFRON. Czyli takie, na które przysługuje najwyższy odpis na PFRON. I tak, projekt nie doszedł do skutku. No i tak jesteśmy, czekamy, czekamy. No i czekamy sobie nadal na tą pracę, no bo ten projekt nie doszedł do skutku. Ale firma zobaczyła, ile oszczędza miesięcznie netto dzięki nam, to nas po prostu zostawiła w firmie. Wiecie, ile zatrudnia, ile zarabia ta firma po wypłaceniu im pensji od tych pięciu osób? Pół miliona, pięćset tysięcy. I wszyscy są szczęśliwi, i pracodawcy, i osoby z niepełnosprawnością. A czy to jest etyczne, czy nieetyczne? Z etyką to jest tak jak z pewną częścią ciała. Każdy ma swoją.